Zakwitły lipy. Zbieraczki wykonują tańce pokazujące innym drogę do źródła pokarmu. Pszczoły ulowe odbierają nektar i rozprowadzają go wśród członków kolonii. W górnej części gniazda, na granicy miodni, czerw cierpi z powodu braku karmicielek. Część z tych larw obumrze z zimna i głodu. Robotnice usuną te larwy, aby zapobiec rozwojowi chorób. W międzyczasie, w rodni, rodzą się nowe pszczoły. W niedalekiej przyszłości zastąpią starzejące się karmicielki i inne kasty robotnic.